Tutaj się urodził, szanowni Państwo. W tym miejscu, tak tutaj w tym miejscu przyszedł na świat Stanisław Pomian-Srzednicki. Tutaj się wychowywał po śmierci rodziców. Tu go wychowywał wuj Bonifacy Oszczykowski, proboszcz tutejszego kościoła, tutejszej parafii. Tu chodził do szkoły, z tyłu za mną dalej jest szkoła elementarna, bo musicie Państwo wiedzieć, że w Brańszczyku nie było analfabetyzmu już w tysiąc osiemset dwudziestym roku. Wszyscy umieli czytać i pisać. Tak. Do szkoły elementarnej najpierw uczył go tutaj pan Kawka, a później chodził do Radzymina jeden rok, dalej do Pułtuska. Skończył szkołę, tam chodził cztery lata. Po szkole w Pułtusku poszedł się uczyć do Instytutu Szlacheckiego w Warszawie. To była instytucja założona przez cara Aleksandra Pierwszego i miała za zadanie zrusyfikować młodzież szlachecką, wyrwać młodzież szlachecką, synów szlachty Sarmacji i przekształcić ją na modłę niekoniecznie rosyjską, ale na, lansując takie hasło, tak jakże aktualne dzisiaj, że polskość to nienormalność. I tam w tej szkole średniej, Instytucie Szlacheckim, to była szkoła średnia o bardzo wysokim poziomie, trzeba zaznaczyć. Szkoła nie przetrwała długo, bo nie udało się spełnić planów i zamierzeń cara. I, i w tym miejscu, proszę Państwa, jest Sejm. Ktoś, kto wchodzi do Sejmu, na tereny Sejmu dzisiejszego, po lewej stronie jest budynek z okresu secesji, to to jest pozostałość po Instytucie Szlacheckim.
Po szkole średniej, ta edukacja trwała bardzo szybko, rozpoczął studia prawnicze w Moskwie, skończył je w Petersburgu i w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku zaczął praktykę prawniczą w sądzie w Krasnym Stawie. Tam zaczął, był, dostał pierwsze funkcje, to był pisarzem, potem był sędzią pokoju. Przez osiem lat y, pracował w tym sądzie, tam poznał swoją żonę, panią Bronisławę z domu Krassowskich. Później przeszedł, y, pracował w Lublinie przez dwa lata, później w Warszawie i później był w sądzie okręgowym w Piotrkowie Trybunalskim. W tym Piotrkowie Trybunalskim pracował ponad czterdzieści lat i w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku odmówił władzom carskim ewakuacji sądow-, sądownictwa, odmówił wyjechania razem z sądami na wschód. Groziło mu to za to, groziła mu za to utrata praw emerytalnych, a on jednak został w Polsce. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku został poproszony O budowę sądownictwa polskiego. Departament Sprawiedliwości Tymczasowej Rady Stanu Królestwa Polskiego zapraszał go, są telegramy właśnie na tej małej wystawie, którą Państwo tam widzieliście, telegramy wzywające Srzednickiego do prac o sądownictwie polskim. I przy, tutaj, proszę Państwa, następuje wielka chwila, dwudziestego piątego sierpnia Stanisław Pomian-Srzednicki otrzymuje nominację na pierwszego prezesa Sądu Najwyższego w odrodzonej Polsce. Ra-, ma do, razem z dwoma sędziami zaczyna budować sądownictwo polskie. Odchodzi w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku, przepraszam, w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, po pięciu latach sprawowania urzędu. Pomimo próśb ministerstwa odmawia da-, dalszego pełnienia urzędu ze względu, że są młodzi następny, że on wychował i że on już skończył swoją pracę w sądownictwie. Po przejściu na emeryturę zajął się pracą w towarzystwach dobroczynnych. On jest wieloletnim prezesem Towarzystwa Dobroczynności w Piotrkowie. Jest działaczem społecznym. Jest, założył bibliote-, bibliotekę, dobrze mówię, w Piotrkowie. Wybudował sąd w Piotrkowie okręgowy. Jest to człowiek o niespotykanych możliwościach, ambicjach, które zrealizował, zbudował, o marzeniach. On jest przykładem człowieka, który spełnił swoje marzenie, zbudował sądownictwo w Polsce.
Trzeba powiedzieć o panu Adamie Sikorskim. To on pierwszy zaczął wydobywać Stanisława Pomian-Srzednickiego z, z tych ciemności historycznych. Zaczęło się oczywiście o powstaniu styczniowym, o bitwie pod Częstoborowicami, bitwie, o której wiedziano, że była rzeź częstoborowicka i były dwa zdania, więcej nie było żadnych źródeł historycznych. Stanisław Pomian-Srzednicki napisał siedem stron na ten temat, opisał szczegółowo bitwę. Mało tego, Agnieszka wspomniała, że też założył szpital. Pierwszy od razu po tej bitwie. On był w odległości dwustu do trzystu metrów, był żywym obserwatorem. A skąd ta wiedza? To dlatego, że w obowiązującym prawodawstwie rosyjskim bitwy powstania styczniowego to były bójki. A z każdej bójki należało zrobić protokół. I Stanisław Pomian-Srzednicki zrobił rzetelny protokół sądowy. Po okresie, po okresie, prawda, dziewięcioletniej pracy w sądzie w Krasnystawie, pracuje w sądzie w Lublinie, w sądzie kryminalnym, później przechodzi do Warszawy, do Departamentu Ministerstwa i tam, proszę Państwa, otrzymuje pole, jest tajnym radcą takim stanu, to takim do specjalnych poleceń, czyli tropi, krótko mówiąc, defraudację w sądownictwie. Jak jakiś sędzia się nie rozliczył, no co tutaj dużo szukać, wtedy też to było. Otrzymuje wielkie pochwały i otrzymuje wielkie uznanie i nagrody od y, Ministerstwa Rosji, od, od, od Rosjan. Proponują mu objęcie, żeby był prezesem sądów. Rzecz nie jest spotykana, bo tylko mogły objąć te, te stanowiska Rosjanie. Ale proponują, tak, ale proponują mu, że mu dadzą, zrobią wyjątek od, od tego przepisu pod warunkiem, że on będzie sędzią daleko w Rosji, w głębi Rosji. To będzie prezesem sądu. Odmawia, mówiąc, że jest Polakiem i przede wszystkim jest ostoją polskości i dla Polaków. W tym sądzie, jak Państwo widzicie, zbudował sąd w Piotrkowie. Zapraszam do odwiedzenia tego sądu. To jest tak nowoczesny budynek, wzorowany na Pałacu Sprawiedliwości w Paryżu, oddany do użytku w tysiąc dziewięćset szóstym roku.
Tam rozwiązania techniczne, architektoniczne są do dnia dzisiejszego, można pozazdrościć. Posadzki nie ma żadnych sztucznych, funkcjonują do dnia dzisiejszego. No i oczywiście tutaj mamy zarzut, to Agnieszka powtarza, że Srzednicki mało się troszczył o rodzinę. No dlatego, no, że zamiast coś tam uciułać na boku, Państwo znacie z oświadczeń majątkowych teraz, no to jemu się zachciało zbudować sąd, który służy do dnia dzisiejszego. Największe osiągnięcie, gdzie Stanisław Pomian-Srzednicki przeszedł do historii, dzięki któremu dzisiaj jesteśmy. Nominacja Stanisława Pomian-Srzednickiego na pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Zaprzyjaźniony z nami pan Wojciech Korkuć opracowuje, my znamy już plakat i logo Stanisława Pomian-Srzednickiego. I ogólne hasło jest takie, że sądownictwo nie powstało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Nie, proszę Państwa. Sądownictwo powstało w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. W ulotce macie Państwo cytat z mowy pana Bukowieckiego, który mówi, że sądownictwo jest symbolem niepodlegle odradzającego się państwa polskiego, a to, że mówię i mam, mam rację, to jest artefakt, to są telegramy, gdzie się go wzywa do budowy sądownictwa. Powiedziane było, że Stanisław Pomian-Srzednicki został odznaczony. Pierwszym jest kawalerem Polonii Restituta. Jest na osiemdziesiątym miejscu, ale to ze względu na literkę S. Pierwszy był profesor Askenazy.
S N R.
Yo quiero mirarme en tus ojos, tenerte en mis brazos, verte junto a mí. Piensas que tal vez mañana, que estaré muy lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esa noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Que tengo miedo a perderte, perderte después.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Stanisław Pomian-Srzednicki zakłada fundację swojego imienia, w którym, proszę Państwa, wspiera biednych uczniów w szkołach podstawowych. Życzę, żeby każdy sędzia, przechodząc na emeryturę, poszedł do swojej szkoły podstawowej i powiedział: proszę panią, mam taką emeryturę i chciałem dać pięćset złotych dla najbiedniejszego ucznia. Proszę mi pomóc. Dziękuję Państwu.
Bamboleo, bambolea, que mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Sądownictwo zawsze przeżywa reformę i w każdym czasie wydaje się, że są one szczególnie ważne i szczególnie ciężkie.
Trudno oceniać, które czasy są prostsze, ale proszę przynajmniej zechcieć zauważyć, że to wyzwanie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku chyba było rzeczywiście szczególne, bo trzeba było połączyć trzy porządki zaborowe. To nie jest kwestia zmiany jakiegoś detalu w jakiejś procedurze. Wtedy łączyło się budowę prawotwórstwa z budową tożsamości narodowej. Była to więc szczególnie ciężka misja i my, współcześni sędziowie, pamiętamy o tym, pamiętamy o tym, jak ważny jest szacunek. Nie jest łatwo go zachować, ale też, żeby budować ten szacunek, no w jakiś sposób, w jakiś sposób trzeba pamiętać, że tak jak sto lat temu nie udało się prezesowi dorobić czegoś na boku, tak i teraz chyba też się to aż tak nie dzieje.
W dniu dzisiejszym mamy okazję być wszyscy wspólnie razem, tutaj wykonywać łączności na całą Polskę i na cały świat. Dla trzech pierwszych krótkofalowców, którzy wykonają łączności z naszymi pięcioma operatorami, tu od gminy Brańszczyk, od księdza proboszcza jest nagroda, księga parafialna z wpisem nas wszystkich tutaj. Jest to taki drobny prezencik z okazji właśnie rocznicy, setnej rocznicy prezesa Pierwszego Sądu Najwyższego, pana Srzednickiego. I mamy okazję, można, możemy tu pokazać, jak wygląda sprzęt krótkofalarski. Łączności wykonuje się na bardzo dalekie zasięgi, to nie jest radio C B, pełna kultura na radio obowiązuje. No i cieszy nas to, że wśród nas są młodzi ludzie, młodzi uczniowie, którzy uczą się tego naszego hobby.
Saudade, saudade, saudade das minha terra de Cabo Verde. Saudade, saudade, saudade das minha terra de Cabo Verde. Saudade, saudade, saudade das minha terra de Cabo Verde.